Siemanko, z tej strony Farroxx i zapraszam do kolejnego przeglądu tekstur paków. Tym razem jest tekstur pak o nazwie King Craft sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery. I powiem wam, on jest zajebisty, ten tekstur pak jest. Bardzo mi się spodobał. Szukałem, szukałem, aż nagle trafiłem. No to już widzicie, słoneczko, a jeszcze znowu e, <laughs> inna mapa nowa. E, zrobił dla mnie ją widz, Czopas, Czopek. No i będę już teraz na nią ca-, na niej cały czas nagrywał. Mówił, że wszyscy tamte były do dupy i sam zrobił. Dobra. Przejdziemy do pokazu. Mm. Kamień. Wziąłem sobie zresztą, napisałem ten, bo niektóre są takie teksturpaki, że w ogóle nie wiadomo, co to jest. I lepiej nie mieć żadnych faili. Dobra. Y, to jest kamień, stone, y, ziemia, dirt, cobblestone, dębowe drewno, świerkowe, brzozowe, tropikalne. Teraz tutaj schodzimy do surowców. No, tu slime gdzie skacze. Dobra, to jest lapis lazuli, złoto, węgiel, diament i redstone. O nie, jeszcze emerald. Okej. <laughs> Przechodzimy dalej. Bedrock, piasek, żwir, kąpka. Tak wygląda okno, ale okno zobaczycie dalej. Zresztą też przejdziemy sobie, a jeszcze tutaj zapomniałem. Dobra. Tak wyglądają biblioteczki. Moby, moby tam zaraz nas będą też. Ciekawie, dosyć fajnie. Skrzynia Enderu. Łóżko. Tam piece. Taki temki mniej więcej. Dobra, pokażę zbroję. Miecz, miecz trochę inaczej, ale coś spieprzyło mi się. I wygląda tak, jak za bardzo nie powinien wyglądać, bo widać takie niedopracowane, ale to, to nie jest wina tego, tylko to jest moja wina. Dobra, tak wygląda wełna. Zaje, fa, fajna. E, dobra, przechodzimy dalej. E, stół do enchantu. Kowadło. To jest y, noteblock. Nie, to jest szafa grająca, sorki. Dobra, przejdziemy sobie teraz tutaj. E, płotki z enderu. Trawa, trzcina. E, te lilie, e, Boże, lilie. No te, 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 nie wiecie co to jest, zapomniałem nazwę. To są lilie. Melon. Sionko melona. Tutaj krzaki, nie krzaki, trawy. Dobra, portal do endu. Tutaj są schodki z tych różnych cegieł i tak dalej. Mm. Dobra, przejdziemy sobie dalej.
Tutaj jest Mossy Cobblestone, Obsidian, płotek jakiś. Teraz idziemy tutaj zobaczyć wodę. Woda to jest lód. Woda. Woda tutaj też jest, no. Yy, lawa. Idziemy dalej. Będziemy z powrotem wracać. Dobra. Soul Sand, piasek dusz, czyli glowstone. Ta latarnia świecąca, stone brick, Mossy stone brick, cracked stone brick, <laughs> chiseled stone brick. <laughs> No to ten cobblestone wall i mossy cobblestone wall, płotki, zwykłe ten płotki z drewna, to jest z netheru. Dobra. Redstone lamp. Tutaj są dźwignie, nie dźwignie, przyciski, te pułapki. Repeater. Tam redstone. Ten. Wagoniki. Wagoniki. <laughs> Tory. To są ten bekon, czy jak tam się zwie. To jest ta, ta, te drzwiczki te, pochodnia, no pochodnia świecąca. Nie, to, to jest redstone chyba. Sorry, to jest pochodnia. Yy, nieważne, dobra. No półpłytki. T N T, dispenser. Tam już slimy. Imprezę sobie urządzają. To jest noteblock, to chyba tamten też był noteblock. Yy, to jest sticky piston. I zwykły piston. Dobra, teraz tutaj endstone, to z endu ten, ten, nie? End. Yy, Boże, stone. Nether brick i sodki również. Mycelium. Brick. Cegły. Netherrack. Fajny netherrack, podoba mi się. No i dynia. O, świeci, patrzcie, widzicie? Glina i śnieg. No to tutaj jest sandstone i tutaj te creepera, chisel chyba, nie, nie pamiętam. Dobra, to są bloki. Blok emeraldu, ironu, diamentu i złota. Dobra, jestem ciekawy, czy mi tam moby się nie usunęły. Dobra, zaraz zobaczymy. Usunęły się. Fucking shit. Dobra, to zaraz pokażę. Owca. <laughs> Świnka. Wilk. Piesek wilk. Kury. O, nawet taka różowa, coś takiego. Siema. Krowy.
O, myślałem, że dalej. Villagerzy, villagerzy. Teraz to dodamy creepera, bo znika mi coś, nie wiem czemu. Tak wygląda. O nie! Fuck! Fail. Dobra. <laughs> Tak wyglądał creeper. <laughs> Dobra. To będzie szkielet. To jest szkielet. Spadaj ode mnie. Dobra, to jest szkielet. Jest spider. Pająk. Aha, dobra. Hmm. Dobra, to był spider. Teraz zombiak. Fuck! Dobra, to jest zombiak. Fajny, co nie? Jaką koszulkę ma? No co mnie bije? Dobra. Ale rozdupcyłem mapę. <laughs> No dobra, no to, to by było na tyle. Wrócimy się tam do tego spawnu. Wszystko pokazałem, to co miałem pokazać, a jeszcze kaktusa nie pokazałem. Tak wygląda kaktus. Mm, Okej. Sadzonki drzew tutaj dał. Sadzonki są. Dobra. No to co, ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. No i trzymajcie się. Cześć i pa pa.